Świetne cyfrowe planszówki w dobrych cenach na Steamie. Nowy dodatek do Wiedźmina Ścieżka Przeznaczenia. Obsesje od Lucrum Games już w przedsprzedaży. Premiera gry Stranger Things po drugiej stronie. To i wiele więcej w dzisiejszym odcinku, serdecznie zapraszam. Witajcie w sto szóstym odcinku planszówkowych newsów, a oto lista ostatnich dziesięciu subskrybentów. W tym tygodniu na kanale mogliście obejrzeć podsumowanie czterdziestego trzeciego tygodnia roku, jeżeli chodzi o topkę najbardziej wyczekiwanych gier. Odcinek polecam ze względu między innymi na aż cztery nowe tytuły na liście. Circadian Sład Chaosu to pudło pełne dobroci, z dużą różnorodnością elementów. Od tekturowych figurek po wielką planszę główną. Już na początku rozwiążmy konkurs z poprzedniego odcinka. Świetny insert do Władców Oceanu od firmy Redrewno otrzymuje... Moje gratulacje, odezwij się do mnie na Facebooku albo mailowo. A ty, drogi widzu, kliknij suba oraz dzwonek, aby nie przegapić kolejnych filmów. Krótkie intro i zaczynamy. Organizatorzy festiwalu Alegramy co chwilę odkrywają nowe karty, jeżeli chodzi o ich wydarzenie. Między innymi Łukasz Łuki Woźniak będzie prowadził prelekcję odnośnie tego, jak to jest być projektantem oraz wydawcą gier. Będzie to format Q and A, gdzie można zadawać wszystkie trapiące was pytania. Na festiwalu również odbędzie się między innymi finał Mistrzostw Polski w Twisted Fables. Czy będziesz mógł też przybić piątkę z ekipami Lucrum Games, U V Games czy Lucky Duck Games? Lucrum Games odpaliło na Kickstarterze kampanię Thorgal The Card Game, czyli grę pod ich własną marką wydawniczą Lucrum Studio. Gra już się ufundowała, czyli zebrała ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych, a do końca zbiórki mamy jeszcze około trzy tygodnie. Jak sama nazwa wskazuje, jest to gra karciana w uniwersum Thorgala. Mają wyróżniać unikalny system podwójnej talii kart. Jak chcecie zobaczyć, o co chodzi, to odsyłam was na stronę kampanii. Grę możecie wesprzeć za trzydzieści dziewięć dolarów. Kampania gry Dreamscape od Bad Cat Games wystartowała na GameFoundzie. Jest to narracyjna gra przygodowa w klimatach znanego nam wszystkim Cthulhu. Dlaczego wspominam o tym tytule, skoro gra jest odnośnie angielskiej wersji językowej? Gdyż jest szansa na polskie wydanie. Niestety, aby to się wydarzyło, to trzeba zagłosować w ankiecie po wsparciu już tego projektu. Jak tam uzbiera się pięćset osób, to będzie również ta gra wydana w naszym ojczystym języku. Także istnieje dość spore prawdopodobieństwo, że to się nie wydarzy. Gdyż z tego, co ptaszki ćwierkają, to na razie tam mało osób oddało głos, ale wszystko zależy od was. Nowa aktualizacja gry Wiedźmin Ścieżka Przeznaczenia przyniosła pierwszy duży płatny dodatek, a mianowicie Dziki Gon. Jego koszt to czterdzieści dolarów, a wraz z nim będziemy mogli kierować Dzikim Gonem, aby pokonać współpracujących przeciwników i dopaść Ciri. Świetnie, że wprowadzą nowe mechaniki do gry oraz urozmaici wariant solo.
Era Galaktyki od wydawnictwa Galakta. Jest to gra od jednego do czterech graczy od czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu minut oraz od dwunastego roku życia. Cena tej gry to dziewięćdziesiąt pięć złotych, a premiera jest przewidziana na listopad. Każdy gracz stanie na czele sojuszu składającego się maksymalnie z trzech frakcji. Termin sojusz zawsze odnosi się do zestawu odkrytych kart frakcji leżących przed graczem, a nie do rzeczywistych koalicji między graczami. W ciągu pięciu rund gracze zawiązują swój sojusz, zarządzają zasobami i wykonują różne akcje, aby zdobyć punkty zwycięstwa. Ocena B G G siedem przecinek osiem przy pięciuset pięćdziesięciu dziewięciu głosach. Gra Obsesje od Lucrum Games. Jest to gra od jednego do czterech graczy od trzydziestu do dziewięćdziesięciu minut oraz od trzynastego roku życia. Cena tej gry w sklepie wydawcy to dwieście pięćdziesiąt złotych, a premiera przewidziana na siedemnastego listopada. Budowanie talii, draft elementów, wariant solo, układanie elementów, zajmowanie pól akcji. Oj, na ten tytuł na pewno wielu z Was czekało. Świetne oceny recenzenckie oraz opinie na Board Game Geek. Jest to gra składająca się z szesnastu do dwudziestu tur, w której gracze budują talię wiktoriańskiej szlachty, remontują swoją posiadłość poprzez nabywanie kafli budynku z centralnego rynku oraz manipulują personelem, wykorzystując nowatorską mechanikę rozmieszczania pracowników. Udane prowadzenie prestiżowych imprez towarzyskich zwiększa bogactwo gracza, jego reputację i koneksję wśród elit. Ocena B G G osiem przecinek dwa zdobyła osiem tysięcy osiemset głosów. Nowa edycja gry Doble Zwierzaki od wydawnictwa Rebel. Jest to gra od dwóch do ośmiu graczy na około piętnaście minut oraz od czwartego roku życia. Cena tej gry to czterdzieści pięć złotych, a premiera przewidziana na ósmego listopada. Tym razem na kartach mamy, jak sama nazwa wskazuje, symbole zwierzaków. W pudełku mamy pięćdziesiąt pięć kolorowych kart, a wszystko zamknięte jest w metalowej puszce. Ogólna ocena gry Doble na B G G to sześć przecinek sześć przy osiemnastu tysiącach głosów. Gra Kocia Klątwa od wydawnictwa Rebel. Jest to gra od trzech do sześciu graczy na około trzydzieści minut oraz od dwunastego roku życia. Cena tej gry to pięćdziesiąt złotych, a premiera przewidziana na dwudziestego drugiego listopada. Jest to dedukcyjna gra imprezowa. W tej niebanalnej grze skojarzeniowej starasz się zdobyć więcej punktów niż przeciwnicy, podając właściwe hasła i dając wskazówki, które pozwolą odgadywać je innym. Kluczem do zwycięstwa jest bystry umysł i mądre dawkowanie kolejnych podpowiedzi. Ocena B G G siedem przecinek dwa przy stu dziewięćdziesięciu jeden głosach. Ekosystem dwa Rafa Koralowa od wydawnictwa Nasza Księgarnia, a cena tej gry to czterdzieści pięć złotych. Jest to druga gra z serii Ekosystem, a każda z tych gier ma inne zasady. Tworzycie rafy koralowe pełne ryb, krabów i ośmiornic. Musicie pamiętać o trzech grupach łańcucha pokarmowego i zależnościach między nimi. Wygracie, jeśli stworzycie najlepiej działający ekosystem. W pudełku znajdziecie dodatek trzynaście kart specjalnych dostępnych tylko w polskiej edycji gry. Gra Sowy od wydawnictwa Nasza Księgarnia. Cena tej gry to pięćdziesiąt złotych. Wcześniej były kruki, Sen, smoki, koty, no to są teraz sowy. Każda gra z tej serii ma inne zasady rozgrywki. Gracze odwiedzają krainy pełne sów. Każdy chce, aby jego podróż trwała jak najdłużej i aby zakończyła się w krainie z dużą liczbą sów. Po drodze gracze spotykają koty, kruki i króliki. Zwierzęta te mogą im pomóc w podróży lub bardzo ją utrudnić. Wędrujące wieże od wydawnictwa Rebel. Cena tej gry to sto dwadzieścia złotych. W grze Wędrujące wieże poprowadzisz młodych czarodziejów do zamku kruków. Magowie mogą się poruszać pieszo albo za pomocą wędrującej wież. Gdy gracz uwięzi innego czarodzieja w wieży, jego kolba w magiczny sposób napełnia się eliksirem. Zwycięży ten, kto sprytnie wykorzysta nadarzające się okazje i jako pierwszy umieści wszystkich swoich czarodziejów w zamku. Gra między półkami od wydawnictwa Rebel. Cena tej gry to siedemdziesiąt pięć złotych. Oryginalna, trójwymiarowa układanka, dzięki której poćwiczysz wyobraźnię przestrzenną i planowanie. Wybierz kartę zadania, przygotuj wskazane na niej elementy, a następnie ułóż je na dolnej półce tak, żeby górna półka była równoległa do podłoża. Gra nowe strony od wydawnictwa Rebel. Cena tej gry to sto złotych. To oparta na współpracy gra skojarzeniowa, w której wspólnie wyruszacie na ekspedycję do dowolnej książki, jaką macie na półce. Na początku rozgrywki umieszczacie w książce zakładkę obozu. To miejsce, z którego wyruszacie. Gra Icaion od wydawnictwa Galakta, a cena tej gry to trzysta złotych. To rozbudowana gra typu euro, oparta o budowanie silniczka, kontrolowanie terenów i zarządzanie zasobami. Budowanie obszarów, budowanie talii, budowanie wzorów, fantazy, zbieranie zestawów. Disney Cortex od wydawnictwa Rebel. Cena tej gry to pięćdziesiąt pięć złotych. W każdej rundzie na stole pojawia się karta z zadaniem. Ten, kto rozwiąże je jako pierwszy, musi przykryć ją ręką i głośno podać odpowiedź. A całość ubrana w klasyczne ilustracje Disneya. Stranger Things po drugiej stronie od wydawnictwa Portal Games. Cena tej gry to sto osiemdziesiąt złotych. Wciel się w rolę bohaterów ze znanego serialu, by uratować Hawkins przed licznymi zagrożeniami. Bohaterowie będą przemieszczać się za pomocą kart akcji poznanych z serialu miejscach. Zdobędą liczne przedmioty oraz sprzymierzeńców, cały czas starając się uniknąć wysłanników tajnej rządowej agencji. Pomogą też jedenastce i sami zostaną wsparci jej mocami, kiedy staną twarzą w twarz z grozą ze świata po drugiej stronie. Gra Czarujące Kotki od Fox Games. Cena tej gry to pięćdziesiąt pięć złotych. Fantazy, gra karciana, zbieranie zestawów, zwierzęta, środowisko naturalne. Pokonuj przywołane klątwy i zdobądź oczywiście jak najwięcej punktów, aby wygrać. Gra Ale Kocioł od wydawnictwa Fox Games. Cena tej gry to sto pięć złotych. Wybierz recepturę, przeszukaj strych czarownic w poszukiwaniu składników, uważ eliksir za pomocą czarodziejskiej różdżki i pamiętaj, by nie spuszczać z oka swoich przeciwników. Czy czekaliście, aż Wieczna Zima wróci na sklepowe półki? No to mam coś dla was. Przedsprzedaż do druku Wiecznej Zimy wraz z dodatkami. Przodkowie, Wielki Spływ, Malowidła naskalne oraz Mamut od wydawnictwa Galakta. Tindaya trzydzieści trzy procent taniej w sklepie Graszki. Mariposas sześćdziesiąt trzy procent taniej w sklepie Tania Książka. Zamki Caladale za dwadzieścia sześć złotych w sklepie Ale Planszówki. Latające Burrito, ekstremalna edycja podwórkowa trzydzieści pięć procent taniej w sklepie Ale Planszówki. Jungle Speed Plaża za trzydzieści sześć złotych w sklepie Strefa M T G, a Skylands w Empiku za sześćdziesiąt dziewięć złotych.
Niektóre gry z aktualnych promek na Steamie to dla mnie instant buy, jak na przykład Aeon's End osiemdziesiąt siedem procent taniej, czyli za osiem osiemdziesiąt trzy, czy też Nemesis Lockdown czterdzieści procent taniej i wychodzi wtedy sześćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Oba filmy z rozgrywek macie u mnie na kanale w zakładce na żywo. Gremlins I N C osiemdziesiąt procent taniej, czyli za jedenaście złotych. Aeon's End New Age pięćdziesiąt procent taniej, trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Gaia Project za sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli trzydzieści procent taniej. Arkham Horror Mother's Embrace trzydzieści sześć siedemdziesiąt dziewięć, więc sześćdziesiąt procent taniej. Viticulture Essential Edition trzydzieści procent taniej, czyli trzydzieści siedem siedemdziesiąt dziewięć. Oraz na koniec Zamki Burgundii trzydzieści siedem siedemdziesiąt dziewięć, czyli trzydzieści procent taniej. I to tyle w nowym odcinku newsów. Jeżeli wytrwaliście do tego momentu, zostawcie w komentarzu między innymi hasło nawijka. Jak zawsze wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.